Cześć widzowie. Właśnie nagrywamy dla was odcinek. Nie zamknąłem szyby. Człowieku, ja jeżdżę Volvo. Faktycznie otwarte. No, to leci zamknąć. Poczekaj, kluczyki ci dam. Nowa X C siedemdziesiąt ma bardzo komfortowe zawieszenie. Czasami wydaje nam się, jakbyśmy jeździli limuzyną, co najmniej S osiemdziesiąt. To zawieszenie jest nieco wyższe, duże koła, ale nie wiem, czy to akurat to powoduje. Wydaje mi się, że zawieszenie jest po prostu bardzo dobrze zestrojone w tym samochodzie. Poza tym ten samochód jest dobrze wykonany. Wszystko jest praktycznie pokryte, oczywiście drewno, bo w Volvo musi być drewno, ale wszystko jest pokryte skórą bydlęcą? Bydlę, bydlęcą skórą wszystko jest pokryte. Z konia. Koniną.
Uważam, że po osiemnastego maja trasę, którą robiłem zazwyczaj w półtorej godziny, musiałem zrobić w dwie, bo gdzie masz siedemdziesiąt, gdzie pięćdziesiąt, wszędzie trzeba zwalniać.
Czyli, przy, czyli zmiana przepisów działa na ciebie.
Owszem, bo boję się utraty prawa jazdy, ale
A wiesz, że zabrali już siedemset prawy, prawy jazd?
w ciągu tygodnia zabrali siedemset.
No. A wiesz, co to oznacza?
I widziałem, jak zabierali.
I do czego to prowadzi? Będziesz jechał sto jeden na godzinę w terenie zabudowanym, gdzie de facto już nie będzie znaku, będzie znak koniec terenu zabudowanego, dopóki nie skończy się miejscowość, możesz, możesz stracić prawo jazdy.
I będzie stał gościu z suszarką.
A nie ukradną mi tu bryki?
No nie wiem, to jest Praga, tu jest bezpiecznie, Saska Kępa, drogie mieszkania, Warszawa. Kolego.
Spojrzej mimo wszystko, tam stoi.
A co? Które?
O, mówię, że tu jest bezpiecznie.
Taki ty przyjechałeś Volvem, jakiś typ się kręci.
Są białe.
Ty, pogonię go.
Nie, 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 poczekaj, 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 poczekaj.
A co?
A ja mam takie tutaj coś.
Na policję dzwonisz?
Nie. Mam aplikację Volvo On Call i spróbujemy go wystraszyć.
Zaraz ci tą furę, zanim to się włączy, to się fu- fury już nie będzie.
Spokojnie.
Alarm?
No jak?
Patrz, idzie typ. Ucieka, gonić go. Gonimy go.
Dobrze, spokojnie, siadaj, siadaj, siadaj.
A co, masz kamerkę w środku jeszcze?
Widziałeś, wszystko się nagrało. Aplikacja on call działa. Także nie straszna nam Praga, jak mamy Volvo on call.
No i jak widzimy samochód akurat.
No tak, dlatego stawiajmy go w miejscach, w których będzie go widać.
<laughs> Ale, ale dzięki tej funkcji Volvo on Call, jeżeli ktoś wam zwinie furę, nie daj Boże, jak nie, zauwa- nie zauważycie tego, to zdalnie możecie zablokować cał...
Z reguły się nie zauważa, kiedy ci gwizdną furę.
Ty akurat zauważyłeś, jak ci gwizdali.
Czy to był lewy złodziej? W tym aucie się tak wysoko siedzi, że nic tu nie widzę. Znaczy nie widzę tych słupków małych. Ogólnie tym samochodem jeździ się po parkingu jak wielką landarą. Wina mojej pozycji, bo jakbym usiadł jak, to wtedy może widziałbym więcej. A tak muszę polegać na swej czujności przestrzennej. No dobra, skończysz mi tą historię o tej dupeczce?
A
Aha, czyli tak jak zwykle.
ogólnie, ogólnie było fajnie, no.
Czyli pojechała, czy nie?
Zaprosiłem ją na winko, yy, na piwko.
No i...
No i, no i co, no.
No i co?
Fajnie było.
Ale się skończyło.
Poczekaj.
A będzie z tego jakieś uczucie głębsze, czy nie?
Nie szukam miłości.
Jak to nie szukasz? Ty nie szukasz?
Nie. Wiesz co, nie wiem, czy to ten parking był tak naprawdę. Znaczy wiem, ja wiem, gdzie jest samochód.
Eee, ja jestem przekonany, że wyszliśmy znowu innym wejściem niż wchodziliśmy, jak to zwykle bywa.
Tam, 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 tam.
Mhm. Twoja pamięć jest jak zwykle zawodna. Ale przecież możemy sobie połazić po parkingu. Po całym dniu na zakupach, jednej torebce możemy sobie połazić po parkingu. No gdzie ta furka? Co ty tam grzebiesz w tym telefonie?
No piszę tej dupce właśnie, bo chcę się spotkać, no.
Samochód miałeś znaleźć.
Użycie funkcji nie powiodło się.
Długo będę musiał zapierdalać po tym parkingu jeszcze?
Yy... Tam. Dobra, dobra.
Gdzie tam? A skąd wiesz, że tam?
Bo musimy być pięćset metrów. Użycie funkcji klakson, poczekaj, zatrzymaj. Użycie funkcji klakson i migacz nie powiodło się. Ogólnie chcieliśmy wam pokazać, jak y, można znaleźć samochód na parkingu przy okazji Volvo on Call, ale nie powiodło się.
Ale nie powiodło się.
Zrobimy próbę numer dwa, jeżeli się nie uda, to nie będziemy już więcej tego robić. A specjalnie dla was zainscenizowaliśmy scenę taką wymagającą kunsztu aktorskiego.
A co można innego zainscenizować?
Można zainscenizować jeszcze scenę. O!
O, tam jest nasza furia.
Jest bryczka! Chodźcie!
Atencjon. Mamy jakąś y, awarię małą. I, no.
A weź cofnij, powoli. Stój, stój. Śruba wbita. Volvo on Call, kontrola w każdym miejscu. Aplikacja na telefon, która pozwala na zdalne sterowanie samochodem, ułatwia dzięki temu codzienne życie. Dzięki Volvo on Call mamy dostęp do komputera pokładowego naszego samochodu. Sprawdzimy stan paliwa, stan zamknięcia drzwi i szyb. Możemy również zdalnie sterować naszą klimatyzacją czy też ogrzewaniem postojowym. Dziennik podróży. Dzięki tej funkcji mamy dostęp do zarejestrowanych pozycji początkowych i końcowych, przebytej odległości, ilości zużytego paliwa, a wszystko możemy pobrać w formacie Excel. Zgubiony samochód. Zostawiłeś samochód na parkingu i nie pamiętasz, gdzie zaparkowałeś? Aplikacja umożliwia wyświetlanie pozycji samochodu na mapie. Dodatkowo możemy włączyć zdalnie klakson i zamigać światłami. Zdalnie możemy również otwierać i zamykać nasz samochód, a nawet uruchomić silnik. Funkcja działa w Polsce od lutego dwa tysiące piętnastego roku i szczerze polecamy ją wszystkim kupującym nowe Volvo.
Nie uwierzysz, jakie miałem spalanie średnie z Warszawy do Gdańska.
No i co dalej?
Powinieneś powiedzieć, nie uwierzę.
Wierzysz? Nie uwierzysz, ile musiał, ile mia, ja, jakie miałem...
Nie uwierzysz.
Nie uwierzę.
Nie uwierzysz, jakie miałem średnie. <laughs>
Ja ci nie wierzę po prostu, jak na ciebie patrzę, to ci w nic nie wierzę teraz.
Nie uwierzysz, jakie miałem średnie spalanie z Warszawy do Gdańska.
Nie uwierzę.
A chcesz diagram?
A skąd masz diagram?
Mogę ci nawet w Excelu wysłać, jakbyś chciał.
No to podeślij. A dzięki czemu, y, co pozwala ci rejestrować taką trasę?
Uspokój. Dzięki Volvo on Call mogę ci wysłać nawet sprawozdanie z <laughs> Excelu.
W czym?
W takiej aplikacji. <laughs> Ja nie mogę. W takiej aplikacji z Microsofta.
No.
Nie uwierzę, jakie średnie miałem z Warszawy do Gdańska.
Nie uwierzę.
A co, chcesz yy, diagram, czy wystarczy ci tabelka w Excelu?
Jakaś nowa aplikacja?
Nie, ta sama ciągle.
Czyli jaka?
Volvo on call.
Teraz o tym, że wszyscy rodzice, którzy mają świeżo upieczonych kierowców, dzieciaki swoje, osiemnastolatków, kupując Volvo i dając im samochód, żeby się szkolił, uczył i tak dalej, wszyscy tak robimy. Znaczy ja nie, bo nie mam upieczonego kierowcy. Jest to idealna aplikacja, Volvo on Call jest idealną aplikacją dla Rodziców, którzy chcą mieć stałą kontrolę nad swoimi dziećmi. Wiedzą, czy dzieciak pojechał na trening, czy z niego wrócił.
Czy w ogóle nie wrócił, gdzie był, czy był u dziewczyny. Mamy rejestrację trasy, czyli można powiedzieć, że Volvo On Call jest takim endomondo dla samochodu.
Idealna aplikacja dla rodziców, którym, których dzieci właśnie robią prawo jazdy. Robiły.
Kupiłeś Volvo, nowe Volvo, masz opcję zainstalowania aplikacji Volvo On Call, a może jeszcze dodatkowóż masz osiemnastoletnie dziecko, któremu podarowywujesz samochód owóż, na chwilę owóż, w celuż przewiezienia Żydzi od kolegi do kolegi.
Volvo on call. Na chwilę, na chwilę.
Przyda ci się aplikacja owa, bo będziesz mógł sprawdzić.
Do sprawdzenia, do sprawdzenia, gdzie dzieciak był i czy naprawdę woził tylko jednego kolegę, czy pięciu. Dobrze. Zapraszamy do subskrypcji.
Mówisz to do mnie?
Nie, ale poczekaj, musimy zastanowić się jak.
A trzy, na trzy, cztery. Trzy, cztery.
Cztery.
Zapraszamy do subskrypcji!
Zapraszamy do subskrypcji!
O ja.
Damy.
O.